Oblicz objętość graniastosłupa prawidłowego czworokątnego, którego przekątna nachylona jest do płaszczyzny podstawy pod kątem alfa, takim, że tangens alfa równa się dwie trzecie. Pole podstawy ma trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych. Zaczynamy od narysowania graniastosłupa prawidłowego czworokątnego. Jest to nic innego jak prostopadłościan o podstawie kwadratu. Prawidłowy czworokątny, ta nazwa, informuje nas, że w podstawie jest kwadrat. Podstawa kwadrat. Teraz dzięki temu z tej ostatniej informacji, gdzie mamy pole podstawy ma trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych, wiemy, że pole kwadratu to jest a kwadrat. Więc bok kwadratu, skoro pole wynosi trzydzieści sześć, to bok kwadratu ma sześć. Dalej, druga część pierwszego zdania, którego przekątna nachylona jest do płaszczyzny podstawy. Więc rysujemy przekątną całego graniastosłupa. No i musimy narysować, zaznaczyć teraz kąt nachylenia tej przekątnej do płaszczyzny podstawy. Więc tu musimy dorysować jeszcze przekątną podstawy. I między tymi odcinkami mamy kąt alfa, czyli kąt nachylenia przekątnej do płaszczyzny podstawy. Nie znamy wysokości naszej bryły, ale mamy za to informację, że tangens tego kąta wynosi dwie trzecie. Możemy narysować pomocniczy trójkąt. Kąt alfa, żeby był umiejscowiony tak jak w tym trójkącie prostokątnym. Tu mamy kąt prosty. I teraz tangens alfa to jest długość przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do długości przyprostokątnej leżącej przy kącie. Więc możemy przyjąć, że ta przyprostokątna naprzeciwko kąta alfa będzie miała dwa, a przyprostokątna przy kącie alfa będzie miała trzy. Policzymy jeszcze sobie długość przeciwprostokątnej, może się przyda. Czyli mamy tutaj dwa kwadrat plus trzy kwadrat równa się c kwadrat, cztery plus dziewięć równa się c kwadrat, więc c kwadrat jest trzynaście, czyli c jest pierwiastek z trzynastu. Ten trójkąt zielono-szary i ten trójkąt niebieski to są trójkąty podobne, więc my musimy sobie określić, Skalę podobieństwa tych trójkątów. Póki co w tym trójkącie nic jeszcze nie mamy, ale skoro wiemy, że tu jest kwadrat w podstawie i on ma bok sześć, to my możemy policzyć przekątną kwadratu. Jak kto woli. Albo liczymy stwierdzenia Pitagorasa, czyli sześć kwadrat plus sześć kwadrat równa się tutaj c kwadrat czy x kwadrat, lub możemy skorzystać z, ze wzoru na długość przekątnej kwadratu, a pierwiastek z dwóch. Przekątna kwadratu. Czyli tu mamy sześć pierwiastków z dwóch. No i co nam to da? Można zauważyć, że jeśli pomnożymy trzy razy dwa pierwiastki z dwóch, to otrzymujemy sześć pierwiastków z dwóch. Zatem, jeśli pomnożymy dwa razy, pierwiast-, dwa razy dwa pierwiastki z dwóch, to otrzymamy wysokość, czyli tu mamy cztery pierwiastki z dwóch. No i jeśli pomnożymy pierwiastek z trzynastu razy dwa pierwiastki z dwóch, będziemy mieli dwa pierwiastki z dwudziestu sześciu, otrzymamy przekątną, aczkolwiek tej przekątnej nie potrzebujemy. Mamy wszystko do obliczenia, do obliczenia objętości graniastosłupa. Wzór na objętość graniastosłupa to jest pole podstawy razy wysokość. Pole podstawy już było dane w treści zadania, czyli trzydzieści sześć. Wysokość graniastosłupa została przed chwilą policzona, czyli razy cztery pierwiastki z dwóch, co daje nam sto czterdzieści cztery pierwiastki z dwóch centymetrów sześciennych. Czyli odpowiedź, objętość tego graniastosłupa to sto czterdzieści cztery pierwiastki z dwóch centymetrów sześciennych.